Ostatnio w świecie animacji naprawdę dużo się dzieje i już drugi tydzień pod rząd robię wam newsy z animacji, bo w ciągu ostatniego tygodnia dowiedzieliśmy się, że nowy Shrek głównie będzie się skupiać na Shreku, Ośle oraz jego córce, a Fiona pozostanie drugoplanowym bohaterem. Jak również prawdopodobne jest tutaj to, że kot w butach nie pojawi się w Shreku piątce. I to naprawdę jest dosyć dziwne, biorąc pod uwagę to wszystko, co do teraz się dowiedzieliśmy. No ale to jest dopiero pierwszy dzisiejszy news, bo oprócz tego to powraca do nas pierwsza wersja Sonika, czyli ta, która dostała miano brzydkiego Sonika. I przy okazji ona sobie ciśnie bekę z Shreka. Oprócz tego nowy serial Disneya i Pixara poszedł im tak bardzo źle, że Pixar zaczął wrzucać jego odcinki na YouTube'a. Tylko po to, żeby odrobić sobie nieco pieniędzy z reklam na YouTubie. Jednakże to jest tylko garstka tematów, jakie dzisiaj dla was przygotowałem. Tak więc możecie jeszcze tutaj zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby być ze wszystkimi newsami ze świata animacji na bieżąco. A teraz lećmy do pierwszego newsa. Pierwszym dzisiejszym newsem będzie to odcinek crossoverowy wszystkich starych i nowych kreskówek Cartoon Network. Bo widzicie, w tamtym tygodniu mówiłem wam o odcinku crossoverowym Disneya, w którym to odcinku mieliśmy połączenie wszystkich światów z kreskówek Disneya. I wówczas Warner, do którego należą prawa do animacji, które możemy znaleźć na Cartoon Network oraz Boomerangu, stwierdził, że skoro Disney coś takiego robi, to oni też chcą coś takiego zrobić. I dzięki temu dostaliśmy odcinek specjalny Cartoon Network kontra Yellowstone, czyli do świata misiów przybyły dosłownie wszystkie kreskówki z Cartoon Network. W sensie wiecie, po kilka postaci z danej kreskówki. No ale mogliśmy dosłownie tam zobaczyć wszystkie animacje ze złotych lat Cartoon Network. I w zasadzie cała fabuła tego odcinka opierała się na tym, że Mojo Jojo z Atomówek wleciał do świata Yellowstone przez magiczny portal. I on w tym świecie był tam niesamowicie dobry. I nim atomówki odkryły, jak się tam dostać, to wówczas misie bardzo polubiły Mojo Jojo i stwierdziły, że to on jest tym dobrym, a atomówki są złe. W międzyczasie Dexter też się tam przeniósł, bo chciał się uwolnić od swojej siostry. I wtedy on spotkał atomówki, które znał, i postanowił im pomóc w pokonaniu Mojo Jojo. Po czym nagle tam się przeniosły postacie z Billy'ego i Mandy, gdyż chciały one się przenieść do świata superbohaterów. A wyszło im to tak, że trafiły do tego świata. I tam Billy stwierdził, że Mojo Jojo wygląda jak jego ulubiona postać ze świata superbohaterów. I stwierdził, że oni muszą mu pomóc. No i generalnie im dłużej trwał ten odcinek, to coraz więcej tam się pojawiało postaci z różnych kreskówek Cartoon Network, które trafiały do tego świata z różnych powodów. Ale generalnie one stawały albo po stronie Mojo Jojo, albo po stronie oryginalnych atomówek. I w zasadzie to każdy tam z każdym walczył, bo jak się potem okazało, to świat Yellowstone przecinał ze sobą wszystkie linie czasowe innych kreskówek, stąd wszyscy się tam wzięli. I mieliśmy tam całą masę scen pokroju, że na przykład nowe atomówki dostawały łupnia od starych atomówek. Generalnie animacja kończy się tym, że nasz szkieletor z Billy'ego i Mandy ogarnia za pomocą swojej magii, jak działają portale międzywymiarowe i odsyła wszystkie animacje do swoich światów. Jak dla mnie to się oglądało to całkiem przyjemnie i w sumie podobał mi się ten odcinek crossoverowy, gdyż sam na tych kreskówkach się wychowałem i fajnie, że ktoś o tych animacjach nie zapomniał. Za to z całą pewnością możecie zapomnieć o tym, że Disney wyłoży pieniądze na nowe seriale z animacji na Disney Plus po ostatniej porażce Pixara. Ale zacznijmy sobie ten temat od samego początku. Otóż pod koniec lutego na Disney Plus pojawiła się animacja o nazwie Niepokonani, po angielsku Win or Lose. W tłumaczenie tytułu się nie zagłębiajmy. W każdym razie animacja miała opowiadać o szkolnej drużynie baseballowej, która w najbliższych dniach szykuje się do mistrzostw. No ale w głównej mierze ta animacja miała nam pokazywać to, jak działa stres oraz odnajdywanie się w trudnej sytuacji.
Generalnie to miało być trochę na wzór w głowie się nie mieści, z tym, że nie mieliśmy tutaj emocji, tylko takie stworki, które miały nam przedstawiać stres. No i nie dość, że ta animacja wygląda średnio, no bo nie wygląda ona jak w głowie się nie mieści, to do tego jej fabuła też była mocno średnia. A z moim zdaniem słabą promocją tej animacji to w sumie te wszystkie rzeczy po połączeniu spowodowały, że dosłownie nikt o tej animacji nie mówił. Przez co to się przełożyło na to, że pierwszy nowy serial Disneya i Pixara w tym roku musiał zaliczyć taką klapę finansową, że Pixar, by ratować sytuację i zachęcić nas do dalszego obejrzenia tej animacji na Disney Plus, postanowił wrzucić najpierw kilka jej fragmentów na YouTube'a, a jak to nie podziałało, to oni postanowili wrzucić cały odcinek na swój kanał YouTube, po to, żeby trochę sobie odrobić z reklam na YouTubie. Ale to tylko nam pokazuje to, że naprawdę musiał być bardzo fatalny odbiór tej animacji na ich platformie, skoro oni byli gotowi na udostępnienie jej za darmo na YouTubie, tylko po to, żeby coś sobie jeszcze odrobić. I to nas tylko prowadzi do wpisu, jaki dostaliśmy ostatnio od twórców serialu ze świata Księżniczki i Żaby, a raczej serialu, który właśnie został anulowany. Bo to właśnie z tego wpisu mogliśmy się dowiedzieć, że Disney nie chce na Disney Plus tworzyć więcej seriali zaplanowanych na kilka sezonów, gdyż to im się po prostu nie opłaca. I dlatego z Księżniczki i Żaby pojawi się jakiś krótkometrażowy film, ale na pewno nie serial, jak to było zaplanowane. I po ostatnim serialu Niepokonani to nam świetnie pokazuje, że seriale ze świata animacji Disneyowi zbyt bardzo nie wychodzą. A druga sprawa jest tutaj taka, że przecież oni przekształcili początkowy serial, czyli Vaiany dwa, w pełnometrażowy film, który im znacznie więcej zarobił pieniędzy dzięki sprzedaży biletów w kinach, niż gdyby ludzie go obejrzeli w ramach Disney Plus. Co to pokazuje nam, że Disney w najbliższej przyszłości nie będzie tworzyć nowych seriali opartych na znanych ich kinowych tytułach, gdyż bardziej im się opłaca zrobić z tego film. Natomiast jeżeli chodzi o takie nieznane dotąd ich tytuły, no to jak pokazał ich ostatni serial, to lepiej też nie tworzyć takich rzeczy, bo to im naprawdę średnio wychodzi. A propos rzeczy, które średnio wyszły ludziom, to z całą pewnością możemy do nich zaliczyć pierwszą wersję Sonika, który to został przez ludzi okrzyknięty brzydkim Sonikiem. No i generalnie ten Sonic ostatnio do nas powrócił i nie zgadniecie w jaki sposób. Otóż on wziął i wyśmiał inną animację, która dosyć beznadziejnie wygląda. I czy domyślacie się, jaka to jest animacja? Otóż oczywiście jest to Shrek pięć. No i oficjalne TikTokowe konto Sonika stwierdziło, że to jest pora, żeby trochę się pośmieszkować z Shreka i odwrócić kota ogonem. No i oni wrzucili fragment zwiastunu animacji z pierwszym Sonikiem, a następnie do tego dodali dopisek, który oznaczał mniej więcej to, gdyby jakiś zielony ogr szukał rady. I w tle możemy zobaczyć, jak pierwsza wersja Sonika zmienia się w naszego Sonika, który po swojej zmianie doczekał się trzech filmów, a przy okazji zdołał sobą zarobić dla studia ponad miliard dolarów. No i trzeba tutaj przyznać Paramountowi, że to jest dosyć mocne pstryknięcie w nos z ich strony. A co zrobi z tym DreamWorks, to może nam to po części wyjaśniać nowy przeciek zza kulis Shreka piątki. Otóż profil na Xie, który ostatnio wam przedstawiałem, który między innymi ponad dwa tygodnie szybciej zdradził nam to, że Zendeya zagra córkę Shreka w najnowszym filmie oraz też wspomniał o Lordzie Farquaadzie, to teraz przyszedł do nas kolejną zakulisową informacją. Mianowicie dodał post, w którym napisał, że w Shreku piątce Shrek, osioł i córka Shreka odwiedzą zupełnie inne uniwersum i ono nie będzie wyglądać tak jak w Shreku czwórce.
Że będzie to zupełnie inna linia czasowa. Natomiast to, co oni odwiedzą, będzie to dla nas wyglądać bardzo znajomo. I czy my mamy jakieś strzały, czym to może być? I to w zasadzie nam zdradza dosyć dużo informacji, no bo skoro Shrek z osłem i jego córką mają odgrywać główną rolę, to na to wychodzi, że Fiona, która pojawiła się w najnowszym zwiastunie, będzie drugoplanową postacią. W sensie to prawdopodobnie będzie na zasadzie Shreka trójki, tak mi się przynajmniej wydaje, że Shrek tutaj z osłem i swoją córką będą czymś pokroju Shreka i Artura, że to oni będą odgrywać główną rolę, a Fiona ze synami Shreka pojawi się gdzieś na początku i pod koniec filmu, co to by nam tłumaczyło, czemu żaden znany aktor tej dwójki postaci nie odgrywa, gdyż to będą drugoplanowe postacie, natomiast Zendeya odgrywa rolę córki Shreka, więc tak mi się wydaje, że oni raczej by nie zatrudnili znanej aktorki do tego, żeby ona odgrywała drugoplanową rolę. Jednakże to też by nam sugerowało to, że to, co widzieliśmy w Kocie w butach Ostatnie Życzenie, czyli scenę, w której to kot dopływa do Zasiedmiogórogrodu, dosłownie tak naprawdę ta scena nic dla nas nie znaczyła, a przynajmniej nic w kontekście Shreka piątki, bo kot w butach tak jakby został nam tutaj zastąpiony córką Shreka. I wydaje mi się, że skoro Shrek ma podróżować po innych uniwersach, no to historia Shreka piątki może polegać na tym, że Fiona z jego synami zostaną wciągnięci do innego świata, a on z jego córką, która nie została wciągnięta, oraz z osłem, będą próbowali ich ocalić. I może to właśnie w tym jednym ze światów pojawi się inna wersja Lorda Farquaada. No bo informacja mówiąca nam o tym, że to nie jest inna linia czasowa, by nam w zasadzie wykluczała opcję, że to jest ten sam świat Shreka, z tym, że Lord Farquaad na przykład uniknął zjedzenia przez smoczycę, a cała akcja Shreka potoczyła się dalej i że teraz te dwa światy nam się łączą w jedność. Jednak raczej bym szedł w kierunku tego, że to będzie raczej coś podobnego do tego, co mogliśmy zobaczyć w najnowszym Spider-Manie. Że wiecie, niby mamy trzech Spider-Manów, z tym, że wszyscy mieli zupełnie inne uniwersa i każdy był nieco innym Spider-Manem z osobną historią. I niby mieli oni tych samych złoli, ale tak nie do końca. No i to by nam sugerowało, że Shrek tutaj spotka innych Shreków na przykład z gier. Albo w ogóle coś wymyślą nowego, w sensie jakieś inne wersje Shreków. W sensie, żeby lepiej wam to zobrazować, to na przykład w Deadpoolu mieliśmy Deadpoola psa. To tutaj będzie coś podobnego, tylko ze Shrekiem. I największa w zasadzie dla mnie obawa jest tutaj taka, że może się tutaj pojawić ludzka wersja Shreka. No bo tak oprócz tej oryginalnej wersji Shreka, to ludzka wersja Shreka jest drugą najpopularniejszą wersją Shreka. No ale wydaje mi się, że to by już totalnie zaorało Shreka piątkę. I ogólnie to by nam tłumaczyło, że ten świat będzie podobnym światem do tego, który znamy. No i w sumie to też by nam po części potwierdzało moją ostatnią teorię, że to, co widzieliśmy w zwiastunie Shreka piątki, tak naprawdę to wcale może nie być uniwersum Shreka, a przynajmniej nie uniwersum Shreka, którego my do teraz znaliśmy. I że to jest po prostu zupełnie inna rzeczywistość. No ale wiecie, to była teoria, tak więc równie dobrze to może być faktycznie nowy design Shreka, który to będzie sobie skakać po różnych wymiarach i przy okazji spotykać inne wersje siebie. I w sumie to nie wiem, czemu oni postawili na córkę Shreka, zamiast na kota w butach, który to pod koniec swojego ostatniego filmu dopłynął do tego ich świata. No ale może kot w butach z Kitty i Perito muszą przeżyć w Zasiedmiogórogrodzie zupełnie inną historię, nim w ogóle ponownie spotkają Shreka. A też pamiętajcie o tym, że rok po Shreku piątce ma wyjść osobny film przedstawiający nam historię osła ze Shreka. To jednak mi się tutaj wydaje, że oni to muszą jakoś wpasować w całość. I w zasadzie to tak szczerze to nie wiem, co mam o tym do końca myśleć. I im więcej my dostajemy informacji na temat Shreka piątki, to tak naprawdę to mamy tutaj coraz większy mętlik. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tej nowej informacji odnośnie Shreka uważacie.
A jeżeli chodzi o newsy, to dzisiaj to na tyle. I jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose.